Elżbieta Zającówna, znana z roli Hanki Trzebuchowskiej w serialu Matki, Żony i Kochanki oraz wielu innych wybitnych postaci, odeszła niespodziewanie w wieku 66 lat. Śmierć aktorki, która wstrząsnęła polskim środowiskiem artystycznym, jest obecnie przedmiotem dochodzenia prowadzonego przez prokuraturę. Wiadomość o jej śmierci szybko rozprzestrzeniła się w mediach społecznościowych, wzbudzając ogromny żal i niedowierzanie wśród fanów i kolegów. Zającówna, ceniona za swoją wszechstronność i niezapomniane kreacje, była członkinią Związku Artystów Scen Polskich, a jej kariera obejmowała rol w tak kultowych filmach jak Vabank i Vabank II, a także w serialach i na scenie teatralnej. Ostatnio wystąpiła w sztuce Freda i Zuza na scenie Promu Kultury na Saskiej Kępie. W trakcie dochodzenia prowadzonego w jej domu, gdzie aktorka spędziła ostatnie chwile życia, wyjawniono szokujące fakty, które mogą rzucić nowe światło na okoliczności jej śmierci. Cała sytuacja rozegrawa się na oczach jej córki, co dodatkowo komplikuje emocjonalny kontekst sprawy. Szczegóły dochodzenia wciąż są owiane tajemnicą, a zarówno rodzina, jak i bliscy przyjaciele Zającówny czekają na pełne wyjaśnienie okoliczności tych tragicznych wydarzeń. Elżbieta Zającówna, ukochana gwiazda polskiej sceny filmowej i teatralnej, odeszła niespodziewanie, pozostawiając za sobą spuściznę niezliczonych ról, które zdobyły serca widzów. W jednym ze swoich ostatnich wywiadów Zającówna wyznała: „Uwielbiam się śmiać, uwielbiam wesołych ludzi. Tak właśnie chcę żyć”. Te słowa, pełne życiowego entuzjazmu, teraz rezonują z nowym smutkiem w sercach tych, którzy ją kochali. Przez wiele lat Elżbieta zmagała się z poważną chorobą, chorobą von Willebranda, co znacząco wpłynęło na jej zdrowie i karierę. Ta rzadka skaza krwotoczna, utrudniająca krzepnięcie krwi, zmusiła ją do wycofania się z życia publicznego, a jej obecność na scenie zaczęła rzadziej gościć w mediach. Mimo to, jej talent, duch i humor nigdy nie przestali inspirować tych wokół niej. Nagła śmierć Elżbiety Zającówny zaskoczyła wszystkich, a okoliczności tego tragicznego zdarzenia pozostają tajemnicą. Fani, przyjaciele i rodzina pogrążeni są w żałobie, starając się uporać z szokiem i stratą. Działania prokuratury, która zajęła się sprawą, mają na celu wyjaśnienie przyczyn śmierci, zwłaszcza że ciało zostało znalezione w sytuacji, gdy nie było świadków jej odejścia. Standardowa procedura w takich przypadkach może rzucić światło na wiele niewyjaśnionych aspektów tego smutnego wydarzenia.
Wspomnienia o Elżbiecie Zającównie i jej ciepłym charakterze, którego doświadczyło wielu z jej kolegów i fanów, pozostaną jako żywe przypomnienie o jej wyjątkowej osobowości. Świat kultury pamięta i żegna ją z głębokim smutkiem i szacunkiem, wypowiadając słowa „Żegnaj Elu”. Tragedia, która dotknęła rodzinę Zającównych, poruszyła całą Polskę. Elżbieta Zającówna, ceniona aktorka, została znaleziona martwa w swoim mieszkaniu przez własną córkę, Gabrielę Jaroszyńską. Gabriela, która w życiu zawodowym związała się z branżą gamingową, rzadko miała okazję widywać się z matką z powodu swoich obowiązków. Postanowiła ją odwiedzić po dłuższym czasie bez kontaktu, co zakończyło się tragicznym odkryciem. Prokurator Piotr Skiba, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Warszawie, potwierdził, że na miejscu zdarzenia zostanie przeprowadzona sekcja zwłok, aby wyjaśnić przyczyny śmierci Elżbiety Zającówny. Śledztwo nadal trwa, a w jego ramach ujawniane są kolejne szczegóły, które mają pomóc w pełnym zrozumieniu okoliczności tego smutnego wydarzenia. Rodzina i przyjaciele Elżbiety Zającówny są pogrążeni w głębokim smutku, a wieść o jej śmierci wywołała falę współczucia wśród wielu Polaków, którzy pamiętają ją jako wybitną artystkę i ciepłą, pełną życia osobę. Gabriela, stojąc przed ogromnym ciosem emocjonalnym, otrzymuje wsparcie od bliskich i współpracowników w tym trudnym czasie. Znalezienie matki w takich okolicznościach jest bez wątpienia doświadczeniem, które pozostanie z nią na zawsze.